Ciągnik z autopilotem. Autopilot o nazwie Orbitrol. Ciągnik wyposażony w nowe opony marki Allianz. Idzie tylko Kurwa, gdzie on jedzie? Majster, stój! Ech. Autopilot się popsuł. Pewno napił się wczoraj. Ech. Ale skąd założone nowe koła w tym traktorze? Kurde. Idzie jak wściekły. Przecież na starych też jeszcze nie było najgorzej. Z 50% bieżnika jeszcze było. Przecież na tamtych tak nie szedł, kopał się, a teraz? Kurde, idzie jak wściekły, mimo iż tu glina. No, tak to.